W środę 8 grudnia 2021 roku stopy procentowe ponownie poszły w górę o pół punktu bazowego do poziomu 1,75%. Czy tyle oczekiwał rynek? Tak. Czy tyle chciał? Nie. I jakie są tego konsekwencje? Cena dolara z 4,05 na 4,08, a cena euro z 4,58 na 4,62. Szacuje się, że stopy procentowe zatrzymają swój wzrost dopiero na poziomie około 3%. Prawdopodobnie będzie to końcem pierwszego kwartału 2022 roku. Jednak nie jest wykluczone, że ten marsz będzie odrobinę dłuższy i bardziej rozłożony w czasie. Trudno mówić o czymś takim jak przeciętny kredyt. Jednak jeżeli weźmiemy pod uwagę taki właśnie przeciętny kredyt Polaka, czyli około 300-330 tysięcy złotych, to rata wzrośnie o około 100 zł. Sumarycznie z ostatnimi podwyżkami będzie to około 300 do 400 zł. Są też tacy, którzy twierdzą, że podnoszenie stóp procentowych jest błędem. Jeżeli ktoś jest wśród takich, to powinien zwrócić uwagę na politykę monetarną w Turcji, gdzie waluta załamała się od obniżania stóp procentowych, a inflacja rozkręca się ciągle i przekroczyła już w listopadzie 20%. Niemniej jednak należy zwrócić uwagę na to, że sytuacja w Polsce chyba nie jest aż tak dobra, jak się mówi, czyli najlepsza od czasów zaborów, skoro potrzebne są jednak kolejne podwyżki. Z tym raczej nikt nie neguje, raczej ich wysokością czy w momencie, kiedy są wprowadzane. I druga rzecz, fajnie by było, jakby się ktoś znalazł, kto wytłumaczyłby niektórym ministrom, ile to jest 0,5%, czyli pół punktu bazowego w złotówkach dla kredytobiorców.